Za plecami?
Ale to nie jest pytanie do mnie, to jest pytanie do ludzi.
Znaczy pytanie, czy się tak czujesz czasami?
Nie, nie, nie.
Okej, dobrze. Mamy Nitrozyniaka na linii. Halo, halo.
No siemano, cześć.
No siema.
Siema. Przysłuchiwałeś się rozmowie?
No akurat dzisiaj całego live'a zobaczyliśmy, więc jestem dosyć na bieżąco.
No dobrze, i co ty uważasz o tych, po pierwsze, atakach, że o twoich wypowiedziach? Ja też się wypowiedziałem, że uważam, że często powinieneś się ugryźć w język. To może najpierw właśnie co o tym myślisz? Czy żałujesz tych wypowiedzi antypolskich i tak dalej?
Znaczy no Jacek Murański... Dobra, no to już mówię. Jacek Murański kolejny raz kilkusekundowe szoty wam puścił i tak jak na przykład o streamerach cały czas na czacie piszą, że ruchamy dzieci na pieniądze, że to jest pedofilia ekonomiczna, to sobie zaśpiewałem.
No to zabawne akurat.
Nie no, takie są tutaj pogłoski. A jeszcze chciałbym nawiązać do tego, odnośnie tego, co mówi, że ja pomawiam papieża, ale to nie ja, a Jan Paweł II w 1983 roku złagodził kary dla księży, którzy molestowali dzieci, więc też było wiele, wiele razy poruszany temat, że były tematy odsuwane, jeśli chodzi o wykorzystywanie dzieci.
O takiego cię jeszcze nie słyszałem.
Ale podał, zobacz, merytoryczny argument.
No ale jakiego?
No tak, ja mówię, takiego go jeszcze nie słyszałem.
W sensie, że grzecznie mówi? Bo teraz ma możliwość odpowiedzi moim zdaniem. Nie jest przekrzykiwany.
Więc tak jak powiedziałem, no, wiele razy była tuszowana pedofilia w kościele i z racji tego, że Jan Paweł II był zwierzchnikiem kościoła, no to jest za to odpowiedzialny. A najśmieszniejszym w tym temacie jest to, że Jacek Murański powołuje się na rzeczy z Wykopu, a Wykop jako pierwszy w Polsce szkalował papieża i robi to nadal. Więc jest to zabawne, o.
A czy nie męczy cię, bo to już któryś, wiem, że to zaczął Wykop, natomiast teraz Jacek to zszerował, to, że w te przepychanki internetowe jest wplatany twój syn? Co ty o tym myślisz?
Znaczy, no tak jak powiedziałem, chyba w zeszłym tygodniu to było, tak jak w zeszłym tygodniu mu to powiedziałem i podtrzymuję to nadal, ja wrócę do Polski w tym tygodniu, do końca tego tygodnia i no założę mu sprawę w sądzie, bo ja dużo rzeczy rozumiem, ja też jestem odpowiedzialny za wiele rzeczy, które mówię i mogę ponosić za nie odpowiedzialność, ale nie moja rodzina. Potem, wiesz, potem pisze do mnie kuzyn, dzwoni do mnie ciocia, odzywa się do mnie babcia i wiesz, i się mówi, co tu piszą? Że co, że to nie jest twoje dziecko, wiesz. Nawet była taka śmieszna sytuacja. Pojechałem do Belgii na Tomorrowland i podchodzi do mnie Marcin Dubiel i mówi, ty stary, ale to prawda? Więc widzisz, no są to pomówienia, które niosą za sobą konsekwencje, a ja na to nie pozwolę, nie?
Mhm. A czy akceptujesz...
W życiu ogólnie najważniejszą...
No kontynuuj.
No tak jak dokończę, no. W życiu najważniejszą osobą dla mnie jest mój syn. Ja nie pozwolę, żeby ktokolwiek próbował, nie wiem, wpływać na opinię ludzi, wiesz, żeby potem szedł po ulicy, żeby ktoś mu mówił jakieś głupoty. Więc no, odnośnie jeszcze tam były takie szoty, ale to oczywiście też kilkusekundowe, jak ja ludzi wyzywam. Owszem, ja wyzywam ludzi, mnie często ponosi, ale ja najbardziej się właśnie odpalam w momencie, kiedy ktoś mi rodzinę wyzywa, kiedy ktoś właśnie pierdoli takie rzeczy. Ja wiem, że nie jestem idealny, ale no jest ta granica, którą oni przekroczyli i czasami też ludzie w internecie przekraczają i tyle. No nie będę tego dusił w sobie, wiesz, patrzył na smutnych członków rodziny albo odpowiadał im na niewygodne pytania, tylko po prostu łysy pójdzie do sądu i niech tam się tłumaczy z jakichś alimentów, kurwa, z jakiegoś ruchania dziewczyny. Bo ja zadam pytanie, ciekawe jak Jacek by się czuł, jakby teraz właśnie ktoś wziął i mu wpierdolił żonę na rok. Byłoby to zabawne? Jakby mu żonę pomawiali? Bo ja z tego co pamiętam, jak wujek Władek był zaczepiany, strasznie się odpalał. A robi dokładnie to samo.
Ogólnie ja pamiętam, że była taka sytuacja, że mówił, że rodziny, a przede wszystkim zmarłych się nie tyka, a też pragnę zaznaczyć, że w pierwszej kolejności do tablicy był wywołany ojciec Sergiusza, nie?
Tak, był mój ojciec, który nie żyje, był niemieckim czy rosyjskim psem, już nie pamiętam jak go nazwał.
No ale tutaj akurat ojciec nie miał tej świadomości, dobrze o tym wiesz.
Dobrze, no nie miał świadomości, okej, dobrze, nie miał świadomości, ale nadal jeśli a skąd wiesz, że mój ojciec albo mój dziadek, albo mój pradziadek nie był dumnym żołnierzem AK? No nie wiesz, kurwa, tego, a posuwasz się do tego, że, czy wy się posuwacie do tego, że ktoś mi rucha dziewczynę, mój ojciec był psem, kurwa, matka też była jakimś mieszańcem, no daj spokój. Więc mam nadzieję, że wam Fame dobrze płaci, bo trochę tych pieniędzy przejmę od was.
Powodzenia.
Dobrze, a czy Nitrozyniak akceptujesz tą ofertę i propozycję Mateusza, że po tym programie zarówno Murańscy, jak i ty i Takefun przestaniecie się nawzajem o sobie wypowiadać w mediach?
Ale Sylwester, o czym ty teraz do mnie mówisz? Oni, kurwa, dzień w dzień szerują jakieś rzeczy, kurwa, pomawiają mnie, wjeżdżają mi na rodzinę od paru miesięcy, wyzywają mi syna.
A właśnie, Mateusz, to w ogóle twój ojciec wie o tej propozycji?
No musiał słyszeć.
Ale czy on wcześniej ją konsultowali?
Jak ja mam teraz odwrócić, jak ja mam teraz przyjąć jakąkolwiek propozycję w momencie, kiedy oni mi, kurwa, życie, nawet nie tyle mi, ale życie mojej rodzinie utrywali przez tyle czasu.
Nie, nie, nie.
To co ja mam teraz powiedzieć, nie no spoko, to podajmy sobie rękę, kurwa, nic się nie stało. Właśnie się stało. Konsekwencje. Mówić to coś? No to twój ojciec poniesie. Tak ładnie to mówił, kurwa, to teraz się będzie tłumaczył.
Jeszcze raz życzę powodzenia.
No dobrze, to chyba na tyle.
A jeżeli chodzi o mnie, tak jak mówiłem, ja nie chcę być powiązywany z tą sprawę, bo uważam, że to jest między innymi sprawa między Sergiuszem a Murańskim i ja nie chcę być jakimś pośrednikiem tego wszystkiego, nie chcę być w to kurwa mieszany, a jestem bez...
Mimochodem jesteś, no.
Właśnie, nie chcę, bo dla mnie też jest to obraźliwe, jak ktoś insynuuje, że ruchałem dziewczynę swojego przyjaciela, no kurwa.
Ja jeszcze chciałbym tutaj powiedzieć jedną rzecz. Mianowicie, Jeszcze jedną rzecz chcę powiedzieć, a mianowicie ja wiem, że w fejmie dymy, wszystko fajnie, ale nie wiem, kto z was wszystkich wpadł na pomysł taki, żeby przyjść i dać przestrzeń, żeby już, nie wiem, trzeci, czwarty program wypowiadali takie, a nie inne rzeczy, żeby tak nie ważyli, kurwa, inną osobę. Ja rozumiem, że pobijacie rekord na live'ie, że macie lajki, że może się to na pay-per-view przełoży, ale jest jakaś, kurwa, granica, nie?
Ja też uważam, że już ten temat powinniśmy domknąć, niech tam chłopaki sobie dogadują.
Więc nie wiem, kto jest za to odpowiedzialny. Włodarz, ktoś, kurwa, z social mediów, nie mam pojęcia, ale jest to, kurwa, niefajne.
Ale też
A ze swojej strony tylko jeszcze też dodam, odnośnie rozmowy z panem Murańskim, ja w nią nie chciałem wchodzić, ale właśnie z tego tytułu, że nauczony doświadczeniem wiem, że jest to przekrzykiwanie się wzajemne i ja nie chcę w tym uczestniczyć. To jest słabe. No, co mi to da, że ja powiem, skoro za chwilę będzie krzyczał dwa razy głośniej, powtarzał trzy razy to samo zdanie. To jest bez sensu. Ja już przedstawiłem swoje stanowisko na live'ie, podobno je widzieli i tego się trzymam.
ja na swoją obronę mogę powiedzieć, że ja dzisiejszego zestawienia nie tworzyłem.
No ja wiem, ty jesteś prowadzącym, ale są inne osoby. Wiesz, stary, ja byłem w fejmie, wiem, jak programy wyglądają, wiem, jak wygląda briefowanie ludzi, wiem, jak działa napędzanie jakichś, kurwa, afer, dram, afer, czy innych dymów, więc no jest to po prostu słabe, więc osoba, która jest za to odpowiedzialna, powinna popatrzeć w lustro. A może kiedykolwiek, kurwa, będzie miał okazję mojemu synowi spojrzeć w twarz i być może, kurwa, zrobi mu się głupio, że on za 2 miesiące pójdzie do szkoły i będzie, kurwa, musiał przez jakichś odlepieńców być może być szykanowany, wytykany palcem.
Dobrze, ale poczekaj,
Więc fajnie, ogólnie chciałbym wam pogratulować wszystkim.
czy ty masz też do mnie pretensje, że ten temat poruszyłem tutaj w programie?
Jesteście, kurwa, zajebiści. Nie, do ciebie nie. Nie, ja wiem, że ty jesteś tam. No, wiem, że nie od ciebie to zależy, nie? To nie ty wpuszczasz telefon, to nie ty nakręcasz ludzi. Więc no. Jest to chujnia i tyle po prostu.
Okej. Czyli co, nasza walka gdzie indziej? <laughs> Żeby humorystycznie jakoś to dokończyć. Okej, Nitro, dziękuję ci za telefon.
Wiesz, to nie chodzi też o to, wiesz, to też nie chodzi o to, że wiesz, że zerwane relacje czy coś, to po prostu nie, mogą się ludzie zastanowić, nie? Wiesz, jak ktoś sobie mną będzie, wiesz, ja jestem w internecie, więc spoko, też jestem dojrzały, mam swój rozum, więc jeśli ktoś, wiesz, moim kosztem, tak samo jak pewnie wiele razy jak czyimś kosztem coś zrobi, to spoko, ale kurwa dziecko.
Mhm. Czy wiesz, uważam też, że to... Ale okej, rozumiem twoje stanowisko. Myślę, że federacja też już je rozumie.
Dobra, no to tyle chyba, nie? I zapytajcie coś Rafała o walkę, bo kurwa, tak szczerze, to przyjechał dzisiaj do Warszawy, zero walkę, zresztą Murański też się bije, też o walce nic, tylko kurwa jakiś...
Okej. Nie, my tu dopiero zaczynamy program, mam 10% dopiero.
O panie!
<laughs> Dobra, Nitro, dzięki za telefon.
No dobra. To jeszcze na koniec powiem, że codziennie filmy wrzucam, więc zapraszam na mój kanał.
Cześć. Chciałem teraz odrobinę do Frania pogadać, bo bardzo przycichłeś ostatnimi czasy.
No,
I jak się